A żywioły dwa. Jak ogień i woda. Ogień już mieliśmy, dzień dobry. Jest czas na wodę, nie? Fajnie by było mieć własną studnię z przebadaną wodą, bo wiecie, jak to jest z tą wodą, wody wcale nie ma za dużo do picia. Skądś ona musi się brać. I tak w dniu wczorajszym odkręcam kurek wody, a ona jest, wiecie, jakby zachlorowana czy coś, biała, nie? I myślę, a idę sobie, bo pan Zbyszek, wiecie, człowiek mądry, wie co mówi. A stonkę to nam kto podrzucił? Skurczybyku, ja ci tu pozjadam. I pan Zbyszek, ja mówię, panie Zbyszku, bo mówię tego, woda, mówię, jakaś taka w kranie, nie? Znaczy, ja tu popalone wszystko, miało być tak pięknie, no. Tak, taki mamy klimat, jaki nam ci od manipulacji <clears throat> ześlą. No ale pan Zbyszek mówi, no bo coś tam robią, to pewnie przepłukują. Mówi, ja mówię, a to można pić taką wodą? Mówi, nie, bo ja w ogóle wody takiej nie piję. W ogóle, nie? No, coś tak słyszycie, to wiecie, że to jak wszyscy się oddaliliśmy od natury i tak jesteśmy gdzieś tam, powiedzmy, w jakichś osiedlach, blokowiskach, gdzie my to tam wiemy, co tam w tej wodzie jest, nie? A jeszcze był taki jego kolega, nasz wspólny, w sumie jego pracownik, powiem powiedzieć, pan Zbyszka, no i mówi, no a byłeś tam, mówi tego, gdzieś to ujęcie tam, mówi, no tam też, wiem, tam gdzieś nawet kopałem, mówią, że gdzieś tam powiedzmy hen, hen, niedaleko. Rubelki. I takich miejsc oczywiście może być mnóstwo, nie? Ujęcie wody akurat jest tam, gdzie głównie jakiś ściek płynie i to wszystko jest w naszej polskiej krainie, nie? Także woda już była. Aha, kotki dwa, pieski dwa, żywioły dwa. Możemy na jakieś zatrucia, przytrucia, nie? To jest rzecz ważna. Samo wygotowanie wody często nie wystarczy. W różnych przypadkach. Nie, ale były takie przypadki, że garbus garbusa brał, kładł na łopatki. Był taki przypadek, że dziadek był starszy niż dziadek, a? No, ja słyszałem o takich przypadkach, gdzie córka była starsza niż matka. No, wszystkiego dobrego, szczęść Boże. Przypadki. <laughs> Dobra. Chyba odmieniane przez przypadki. Cześć. Z Panem Bogiem.